Ostatnio pokazywaliśmy Wam, jak przygotowujemy Wasze zamówienia. Dziś pokażemy, jak je pakujemy. Po wejściu na naszą stronę Chocolissimo i wybraniu interesujących nas produktów, wybieramy metodę płatności oraz formę dostawy naszego zamówienia. Mamy możliwość również wybrania daty. Należy pamiętać, że jest to data preferowana, niegwarantowana. Jednak 97% naszych przesyłek udaje się dostarczyć już na następny dzień roboczy. Po wybraniu metody płatności przechodzimy do wypełnienia danych osoby zamawiającej. Bardzo ważne jest, abyśmy wypełniali tutaj swoje dane, ponieważ wszystkie informacje przychodzące na adres mailowy dotyczą szczegółów zamówienia. Jeżeli chcemy zrobić prezent bliskiej osobie, zmieniamy dostawę pod adres zamawiającego na dostawę pod inny adres i wpisujemy tam dane osoby, która ma zostać obdarowana. Ostatnim krokiem jest potwierdzenie naszego regulaminu i możemy cieszyć się w niedługim czasie naszym zamówieniem. Po otrzymaniu maila z numerem naszej paczki oraz odnośnikiem do śledzenia przesyłki możemy wygenerować na stronie DPD numer do kuriera. Przepisując kod z obrazka oraz wpisując kod pocztowy nadawcy bądź odbiorcy, generujemy numer, dzięki któremu możemy się skontaktować z kurierem w celu omówienia szczegółów dostarczenia naszej przesyłki.